Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Janie Pawle, módl się za nami. Moi kochani, bardzo serdecznie witam na naszym drugim spotkaniu, które w swoim centrum stawia modlitwę różańcową. A jeżeli mówimy o centrum, to już mówiliśmy sobie i trzeba to przypomnieć, że centrum modlitwy różańcowej to, uwaga, nie Matka Boża, ale Pan Jezus. Przez Maryję, z Maryją idziemy do Pana Jezusa. Święty Jan Paweł II, którego relikwie tutaj mamy i który nam patronuje temu naszemu skupieniu i rozważaniu, pięknie mówi: przez różaniec chrześcijanie wstępują do szkoły Maryi. Bardzo ujęło mnie to zdanie z jego listu Rosarium Virginis Mariae, który rozważamy. Posłuchajmy, kochani, przez różaniec lud chrześcijański niejako wstępuje do szkoły Maryi. Szczerze mówiąc, właśnie to zdanie natchnęło mnie do tego, abyśmy w szkole Maryi się pochylili właśnie nad różańcem tak dokładnie, tak dogłębnie, ponieważ jeśli święty papież nasz, Jan Paweł Wielki, mówi, pisze, naucza o tym, że przez różaniec wstępujemy do szkoły Maryi, no to w szkole Maryi nie może zabraknąć wielu, wielu skupień, pochyleń, słów o różańcu. Różaniec, mówi Jan Paweł II, ukazuje piękno oblicza Chrystusa i doświadcza głębie Jego miłości. To są niezwykłe słowa naszego papieża. Pochylmy się nad nimi na chwileczkę. Piękno oblicza Chrystusa.
Nie wiem, moi drodzy, czy kiedykolwiek, myślę, że wielu z nas już tak, pochylaliśmy się nad obliczem Chrystusa. Jest ich przedstawień oblicza Chrystusa wiele. Jeden z najbardziej takich znanych to oczywiście Mandylion, albo chusta Weroniki, albo chociażby całun turyński. No i w sposób cudowny odbicie tego całunu na obrazie wileńskim Jezusa Miłosiernego. Pamiętacie, mówiliśmy o tym, kiedy nałożono takie zdjęcie rentgenowskie obrazu wileńskiego, który siostra Faustyna widziała, o którym już tyle żeśmy mówili. Ten obraz i to oblicze takie właśnie rentgenowskie, odbicie, nałożyło się pięknie z całunem turyńskim. To nie są, kochani, przypadki. Pan Bóg ukazuje nam swoje oblicze w rzeczach, no bo obraz jest tylko rzeczą, prawda? My zdajemy sobie sprawę, zresztą tutaj warto przytoczyć znowu siostrę Faustynę. Panie Jezu, któż Cię wymaluje tak pięknym, jakim jesteś? Każdy obraz jest tylko odwzorowaniem, lepszym, gorszym, ale tylko obrazem. Oblicze Pana Jezusa, no i tutaj by trzeba było zacytować spowiednika siostry Faustyny: siostra niech maluje w sercu. A więc musimy sobie wyobrazić, moi drodzy, że Jan Paweł II nawiązuje do tego, tu nie ma słów przypadkowych, odmawiając różaniec, malujemy oblicze Chrystusa w naszych sercach. Kochani, to jest niesamowite. To nie są jakieś tam słowa, które ktoś napisał, ale naprawdę bardzo wielka nauka dla nas. A dzisiaj już nawet msza święta została nieprzypadkowo, bo specjalnie wybrałem właśnie ten formularz, Matka Boża Nauczycielka. Ona chce nas uczyć. A więc różaniec jest prawdziwą szkołą Maryi. Uczymy się zatem od Maryi, uczymy się i malujemy oblicze Jezusa w naszych sercach. Bardzo proszę, żebyśmy sobie to zapamiętali. Malujemy oblicze Jezusa w naszych sercach. Co to znaczy? To znaczy, że różaniec ma ciebie zmieniać. Jeżeli malujesz oblicze Jezusa w swoim sercu, to nie bierzesz pędzla, ale bierzesz różaniec, paciorki. Z każdą zdrowaśką więcej tego oblicza Bożego w tobie.
Za pośrednictwem różańca, pisze papież, wierzący czerpie obfitość łaski, otrzymując ją niejako wprost z ręki Matki. Moi drodzy, myślę, że tutaj nawet nie trzeba tych zdań wyjaśniać. Obfitość łaski. To przecież tak bardzo jej pragniemy. Z iloma prośbami, z iloma pragnieniami Ty przychodzisz do Boga w Eucharystii. To, co czytamy tutaj, modlitwa wiernych, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, to jest tylko taki przykład. Ale każdy z nas przychodzi ze swoimi prośbami, ze swoim dziękczynieniem, ze swoją intencją. I kochani, w Eucharystii, szczególnie w pierwszej modlitwie eucharystycznej, tej takiej troszkę dłuższej, którą używamy często w naszym kościele, kiedy kapłan wykonuje wiele tych ruchów, takich gestów, pochyla się, robi znak krzyża, tam jest bardzo pięknie powiedziane właśnie my i Twój lud, my, czyli kapłani, i Twój lud. Każdy z nas, kochani, przynosi do Boga swoją intencję. To jest bardzo ważne. Może właśnie to potrzeba sobie uświadomić. Nawet nie dotyczy to szczególnie różańca, ale naszego udziału w Eucharystii Najświętszej. Każdy z nas przynosi swoje modlitwy. I zobaczcie, odbiegam od tematu, ale wybaczcie, to jest bardzo ważne. Kiedy kapłan na początku w tamtym miejscu, czyli miejscu przewodniczenia, śpiewa albo mówi módlmy się, to jest ten moment, kiedy te intencje przynosimy do Pana Jezusa. Drugi moment, pamiętacie, przed pandemią mieliśmy ten piękny zwyczaj, że przynoszono dary, tak? Oby to jak najszybciej wróciło. To jest znak naszego przyniesienia modlitwy. Przynosimy chleb i wino, a w takich uroczystych Eucharystiach czasami przynosimy prawdziwy chleb duży, kwiaty, owoce. To są wszystko symbole, obrazy przynoszonych naszych darów. A cóż my możemy Panu Bogu ofiarować, darować? Przecież On wszystko ma. Ofiarowujemy samych siebie, bo i tak do Niego należymy. Nasze życie w Jego rękach. Co otrzymujemy z powrotem? Pamiętacie katechezę o bramie nieba? Przez bramę się wnosi import i wynosi eksport. Import, no to wnosimy do Boga nasze modlitwy, prośby. Eksport, wynosimy łaski I tym importem i eksportem jest port. Port, zobaczcie słowo polskie, port. To jest tam, gdzie zawijają statki, które przywożą i wywożą. Import, czyli wwozimy do kraju, eksport wywozimy. Tak samo do Bożego Miasta. Wywozimy nasze modlitwy, wywozimy łaski. A kto jest tym portem? Porta po łacinie to brama. Kto jest tą bramą? Matka Najświętsza. Ona jest naszym importem i eksportem. I kochani, niektórzy tutaj papież bardzo pięknie opisuje to, oczywiście wszystko, co mówię, będzie znowu do przeczytania i bardzo zachęcam, wierzę głęboko, że wielu z nas przeczytało sobie ten tekst jeszcze raz. Nie będziemy całego tekstu drukowali, ale wybrane fragmenty. Bardzo proszę i dzisiaj, i tutaj w Bridgeport, i tutaj na całym świecie, żeby sobie przeczytać to, co jest, o czym mówię. Jeszcze raz odświeżyć, zastanowić się nad tym, żeby te słowa Jana Pawła II nie poszły tak po prostu gdzieś, ale trafiły do naszych serc. Papież pisze, że wielu ludzi zastanawia się, jak się ma różaniec do liturgii świętej. Co to liturgia? Liturgia, kochani, to jest to, co Kościół sprawuje w formie uroczystej, czyli msza święta i modlitwy brewiarzowe, brewiarz, sakramenty. No ale poprzestańmy na mszy. Pamiętamy, kiedyś, wielu z nas pamięta, kiedy msza święta była po łacinie, wielu ludzi w trakcie mszy świętej mówiło różaniec. Potem przyszła ta taka, no takie ganienie tego, że w czasie mszy świętej trzeba się skupić na mszy, a nie mówić różaniec. Pamiętam jednego starszego ojca, który w bardzo taki fajny, piękny sposób powiedział młodym naszym ojcom: dajcie spokój już tym babciom. Jak one sobie mówią ten różaniec w czasie mszy, już ty się na nią nie złość. Już ona może szybciej do nieba wejdzie niż ty z tą całą swoją wiedzą. Rzeczywiście jest formą poprawną, że różańca w czasie mszy nie zmawiamy. Oczywiście, bo w czasie mszy jest msza. Skupiamy się na Słowie Bożym, na gestach, na wszystkim, co wchodzi w skład mszy świętej. Ale zobaczcie, różaniec jest świetnym przygotowaniem do Eucharystii albo przedłużeniem Eucharystii. Powtarzam, parafia nasza błogosławiona, że 7 różańców w tej chwili oplata codziennie naszą parafię. W poniedziałek, we wtorek, w środę, w czwartek, w piątek i w niedzielę 2 przed mszami świętymi jest mówiony różaniec. To nie jest, że te osoby, które mówią, mówią dla siebie. One mówią dla ciebie, żebyś i ty się włączył, żebyś i ty wszedł w modlitwę, która przygotowuje nas do Eucharystii.
Dlaczego jest to takie ważne, kochani? Ponieważ różaniec, jeżeli dobrze zmawiany, przynosi mojej duszy pokój. Przez sam fakt, że ja powtarzam pewne modlitwy, będę o tym mówił dokładnie jeszcze, wchodzę w pewien rytm. Kościół zna ten rytm. Na wschodzie chrześcijańskim i w prawosławnym kościele do dzisiaj bardzo popularna modlitwa Jezusowa, modlitwa serca, może słyszeliście o niej. To jest modlitwa, kiedy modlę się imieniem Jezus, powtarzając słowa: Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, ulituj się nade mną grzesznym. Odpowiednikiem tej modlitwy na Zachodzie, czyli w naszym Kościele, jest różaniec. Kiedy ja pozdrawiam z aniołem Matkę Najświętszą i rozważam tajemnicę Pana Jezusa, to właśnie różaniec ma uspokoić moje serce. Zobaczcie, kochani, ile niepokojów noszą nasze serca. Bądźmy szczerzy, wchodzimy do naszej świątyni. Czy my już jesteśmy wtedy skupieni na Eucharystii? O nie. Wychodzimy ze świata, gdzie jest problem pieniążków, ubezpieczeń, chorób, problemów, kłótni i każdy z was wie, ile tam nasze serca mają obciążeń. Czasami jesteśmy tak. Przychodzimy na mszę świętą i Pan Bóg chce cię wyprostować. Pozwól Mu to zrobić. Doskonałym przygotowaniem do udziału w Eucharystii jest różaniec. Wycisza twoje serce. Przygotowuje na spotkanie z Jezusem Eucharystycznym. Kochani, kiedy jesteśmy bardzo zdenerwowani, kiedy coś nas porządnie wkurzyło, wyprowadziło z równowagi, kiedy dyszymy, jest tak wszystko gorąco, różaniec wycisza nasze serce. I to nie w znaczeniu, kochani, jakiejś terapii, tylko w znaczeniu przeniesienia mojej myśli na sprawy Boże. I tu Jan Paweł II podaje nam dwa bardzo ważne aspekty. Mówi, że różaniec to szczególna modlitwa o pokój i za rodzinę. Dlaczego Jan Paweł II w szóstym punkcie swojego dokumentu właśnie to tak bardzo wylicza? Te dwie rzeczy, pokój i rodzinę. I nawet się pojawia, kochani, w tym dokumencie akcent amerykański. Posłuchajmy.
Pewne okoliczności historii sprawiają, że to przypomnienie o modlitwie różańcowej nabiera szczególnej aktualności. Pierwszą z nich jest pilna potrzeba wołania do Boga o dar pokoju. Różaniec nieraz wskazywali moi poprzednicy, czyli poprzedni papieże, i ja sam jako modlitwę o pokój. I teraz słuchajcie, na początku tysiąclecia, które rozpoczęło się przejmującymi grozą scenami zamachu z 11 września i w którym pojawiają się codziennie w tylu częściach świata nowe obrazy krwi i przemocy, ponowne odkrycie różańca oznacza zagłębianie się w tajemnicę tego, który jest naszym pokojem. Moi drodzy, nie czarujmy się. Święty Augustyn niech nam tu doradzi. Niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Bogu. Co to znaczy? My szukamy tych pokojów, pokoików wszędzie. A pokój jest jeden. Tylko Bóg daje pokój. Wszystko pozostałe może dać spokój, ale nie pokój. Spokój to jest stan chwilowy. Na przykład zawieszenie broni, jak się z kimś kłócę. Albo wszystko mi się udało, jestem zadowolony, jestem spokojny. Albo spojrzałem na konto, mam dużo cashu, jestem spokojny o swoją przyszłość, powiedzmy. To nie jest pokój. Prawdziwy pokój, Pax Domini, ten, który sobie życzymy w Eucharystii, kochani. Ja może przypomnę. Przed samą Komunią Świętą, kiedy kapłan zaraz za moment łamie chleb, życzy nam pokój Pański, niech zawsze będzie z wami. Pamiętamy, że przed pandemią tu było jeszcze przekażcie sobie znak pokoju, tak? W tej chwili z wiadomych względów nie mamy tego. Życzymy sobie pokoju, to znaczy nie, że tak po ludzku, tylko od ołtarza. Może jeszcze raz to pokażę, żebyśmy sobie uświadomili, bo to jest bardzo ważny gest. Kapłan odwraca się od tabernakulum. Albo jak przy tym ołtarzu jest odprawiane, no to stoi w stronę waszą i życzy wam, ale też od Jezusa. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
To jest znak, moi drodzy, że nikt nie może nam dać pokoju, tylko Bóg. I dlatego modlitwa różańcowa, którą Jan Paweł II nazywa modlitwą o pokój, jest taka ważna. O jaki pokój się modlimy? O pokój na świecie oczywiście, czyli brak wojen, terroru, przemocy. Ale prawdziwy pokój zaczyna się w naszych sercach. My się modlimy, prosząc o pokój serca. W Twoim domu pokój, w Twojej rodzinie, w Twoim dniu codziennym. Tam powinien być pokój. Kto nie ma w sercu pokoju, ma w sercu hałas, huk i chaos. Opowiada różne głupoty, rani ludzi słowem i sam się gubi w tym, co robi. Człowiek, który ma pokój, pokój Boży, potrafi innym dać pokój. Zobaczcie, kochani, dlaczego w naszych domach nie ma pokoju? Bo w naszych sercach nie ma pokoju. I kąsamy się nawzajem, gryziemy, kłócimy o małe rzeczy, które w przeciągu kilku dni, jeżeli na nie spojrzymy, okazują się być małymi bzdurkami. Bardzo często w naszych sercach nie ma pokoju. Różaniec jest modlitwą pokoju. I druga sprawa, bardzo związana z tym, i zobaczcie, że nasz święty Jan Paweł II bardzo konkretnie to mówi. Równie pilna potrzeba wysiłków i modlitwy wyłania się w innym punkcie krytycznym naszych czasów, jakim jest rodzina. Pamiętamy, Jan Paweł Wielki powiedział, rodzina to pierwsza komórka Kościoła. Jeżeli ktoś będzie chciał zniszczyć Kościół, uderza w rodzinę i my to widzimy teraz właśnie. W wielu miejscach świata uderza się w rodzinę, podważa się relacje rodzinne, podważa się instytucje rodziny. Patrzę teraz tak na was i widzę, ile tu rodzin siedzi, małżonków, rodziców. I pamiętajmy, że różaniec ochrania twój dom. Różaniec oplata w twój dom. Pamiętacie, podzieliłem się z wami kiedyś taką moją osobistą refleksją, że często wieczorem, kiedy wszystko sprawdzam, zamykam, idę na dziesiątkę różańca dookoła kościoła. Tak sobie powolutku, jak za szybko idę, to 2 razy obejdę, albo i 3. Symbolicznie, robię to od początku, kiedy tu jestem proboszczem. Symbolicznie staram się opleść różańcem nasz kościół jako symbol parafii.
Różaniec broni nas od złego. Broni nasze rodziny. Dlatego jest tak ważny. Jest skuteczną pomocą, aby zapobiec kryzysom. Bardzo ważne zdanie. I ostatnie zdanie na dzisiejszy wieczór. Przypominam jeszcze raz, wiem, że zanudzam, ale przypominam. Wszystko to, o czym mówię, bardzo proszę. Zechciejmy sobie to jeszcze raz przeczytać na spokojnie w domu, wydrukować. Ja zawsze przygotowuję, można sobie wydrukować, to jest tylko jedna strona zawsze, żeby to jeszcze raz przemyśleć. Różaniec jest i teraz wszyscy patrzymy na tą naszą piękną scenę. Pan Jezus pod krzyżem, Pan Jezus na krzyżu, a pod krzyżem Maryja i święty Jan. Te słowa, które tam padły, kochani, oto matka Twoja. Jezus daje Janowi Maryję za matkę. A wiemy, że Jan jest postacią symboliczną. To każdy z nas. Każdy z nas, kochani, jest świętym Janem pod krzyżem. Każdy z nas otrzymuje Maryję za matkę. Wielu wskazuje, jak bardzo Najświętsza Maryja Panna, której umierający Odkupiciel powierzył w osobie świętego Jana wszystkie dzieci Kościoła, chce również dzisiaj właśnie przez tę modlitwę, czyli przez różaniec, dać wyraz swojej macierzyńskiej trosce. Krótko mówiąc, kochani, przez różaniec Maryja pragnie Ci pokazać, że jest Twoją matką. Jeżeli zapamiętamy z dzisiejszej katechezy te dwa zdania, pamiętajcie, to nie są zdania ojca Norberta. To są zdania Jana Pawła II. Pierwsze zdanie. Przez różaniec malujemy oblicze Pana Jezusa w naszych sercach. Przez różaniec, drugie zdanie, Maryja chce pokazać nam, że jest matką. Jeżeli zapamiętamy te dwa zdania, to super. Pozwól Maryi być Twoją matką. Pozwól Maryi zająć się Twoją rodziną. Pozwól Maryi wyprosić dla Ciebie pokój. I wreszcie pozwól Maryi zaprosić Cię do swojej szkoły. Przez różaniec chrześcijanie wstępują do szkoły Maryi.
Moi kochani, zapraszam za tydzień na kolejne spotkanie. Bardzo zachęcam już po raz ostatni, aby między kolejnymi szkołami sobie te treści jeszcze raz przemyśleć, przemodlić, może wypisać sobie jakieś zdanie. Obiecuję Wam, że to nasze rozważanie przyniesie bardzo wiele dobrych owoców dla naszej modlitwy i różańcowej, i każdej innej. Ale musimy pozwolić Maryi być naszą matką. Na sam koniec przypominam, że w piątek świętego Ojca Maksymiliana to jest święto dla nas, Franciszkanów, w sposób szczególny dla nas tu w Bridgeport, ponieważ należymy do kustodii kanadyjskiej Ojców Franciszkanów pod wezwaniem świętego Maksymiliana. Zapraszam na mszę świętą dodatkową, nie ma jej w biuletynie, na godzinę 8. Będziemy modlić się za przyczyną świętego Maksymiliana w sobotę, 15 sierpnia, wielka uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Zapraszam na 8:30 rano, też tego nie ma w biuletynie, żebyśmy sobie to podali dalej na godzinki i na mszę świętą z uroczystości. Jeśli ktoś zechce przynieść bukiecik kwiatków, Matka Boża Zielna, pobłogosławimy. I jeszcze raz przypominam, bo może jeszcze to wszyscy jakoś nie usłyszeli. Jeśli ktoś przeszedł, odbył rekolekcję zawierzenia ze świętym Ludwikiem Marią Grynią de Montfort, bardzo proszę, żeby się do mnie zgłosić. Po mszy świętej będzie zawierzenie. Czyli przygotowujemy sobie napisane ręcznie akty zawierzenia. Będzie można w sposób uroczysty dla tych, którzy rekolekcje odbyli, zawierzyć całe swoje życie Matce Najświętszej. Pozwól Maryi być Twoją matką.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, Czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.